Witam, z tej strony Tropiciel. Poznaliśmy walkę wieczoru gali KSW 78, która odbędzie się w Szczecinie. Będzie to starcie rewanżowe pomiędzy Michałem Materlą a Kendallem Grove'em. Z jednej strony jest to taki powrót do przeszłości i być może próba powtórzenia najkrwawszej batalii, jaką widzieliśmy jeszcze w ringu KSW. I to rozumiem, natomiast patrząc stricte na postać Michała, no to mimo, że był mistrzem, to dostawał rywali po Mamedzie, co zawsze dziwiło, że zawodnik po porażce z Mamedem walczy o pas. Po części to wynikało z braku chęci stoczenia walki pomiędzy Michałem a Mamedem, no ale umówmy się, druga walka z Jayem Silvą nie miała żadnego sensu, bo Michał pierwszą walkę wygrał, a Jay przegrywał poza KSW i to było co najmniej dziwne, bo jeśli uznajemy, że Jay nie zasługiwał na walkę o pas, no to tym bardziej właśnie na walkę z Michałem. Ale niestety, o ile dla Mameda KSW potrafiło zawsze wyczarować fajnych przeciwników, tak Michałowi ciągle robimy rewanże, trylogię w całej jego przygodzie z KSW. Najciekawszym rywalem, którego mu sprowadzono, był Rousimar Palhares. Gdyby nie fakt, że nie doszło do tej walki Mameda z Drwalem, to Michał też prawdopodobnie walczyłby z Tomkiem po Mamedzie, więc zawsze był z tyłu. I zauważcie, że jakby na siłę próbuje się Michałowi rzucić tę kłodę pod nogi i tak jak kiedyś KSW dawało szansę Jayowi na zwycięstwo z Michałem, tak teraz taką szansę otrzymuje Kendall. Od ich ostatniej walki minęło prawie 10 lat. Od tamtego czasu Michał stoczył 18 pojedynków, z czego 6 przegrał, za każdym razem przez nokaut. Wiele kosztowały go te porażki, na pewno masę zdrowia. I ja też nie mówię, aby tutaj Michałowi zapewniać tylko takie walki, które będzie wygrywać. No oczywiście, że nie. Ale no tak szczerze, co mu daje ta druga walka z Grove'em? Ani tej pierwszej nie przegrał, aby miał się teraz rewanżować. Ani Kendall nie jest już jakimś głośnym nazwiskiem jak kiedyś, ani też rankingowo nie jest wyżej. Kendall od ich ostatniej walki stoczył 11 walk, z czego 6 wygrał. Ale to, co trzeba mu oddać, no to walczył w Bellatorze, może te najważniejsze walki z Cooperem i Ślemenką przegrał, no ale trzymał się w dobrej federacji, a od 2019 roku no nie był widziany w klatce, ale był widziany w walkach na gołe pięści. Nie wiem, ile dokładnie tych walk stoczył, ja wiem o 3 i dwie z nich Przegrał, jedną wygrał. Na pewno KSW galę z numerkiem 78 chce ograć właśnie tym pojedynkiem, tą historią między tymi zawodnikami i z ich punktu widzenia, no ja to rozumiem, że wracamy po postacie, które no mają fajną historię z ringiem KSW. Czemu nie, jeśli nadal potrafią dać piękny pojedynek, to ja to rozumiem, tak? Wiadomo, tu się to też spina wiekowo i tak dalej. No ale nie wiem, czy nie dało się wyczarować czegoś po prostu nowszego. Mnie cieszyła, tak jak mówiłem, walka Materli z Palharesem, Drwala z Materlą, też walka z Chmielewskim, Zawadą. Super, że KSW potrafiło tych weteranów skonfrontować z Michałem, no i jakby zrobić coś nowego. No a tutaj troszeczkę jest to taki odgrzewany kotlecik. Nie mówię, że jest to pojedynek do bani, bo też z chęcią go zobaczę. Natomiast starcie z Hectorem Lombardem to dla mnie jako kibica byłoby coś na miarę właśnie tego starcia z Palharesem. 100 razy ciekawszy pojedynek od jakiejkolwiek walki mistrzowskiej. Lombard to postać chyba każdemu bardzo dobrze znana. Były mistrz Bellatora, w którym to też stoczył 5 walk, 5 wygrał, w tym czasie pokonał Jaya Silvę, z którym Michał miał problem, pokonał też Szlemenkę, z którym właśnie też Kendall przegrał. Później była walka, znaczy w zasadzie walki na UFC z Okamim, którego KSW próbowało ściągnąć do Mameda. Również Hector pokonał Rousimara Palharesa, walczył też z Danem Hendersonem. No można by wymieniać bez końca. Ostatnie lata nie były dla niego jakoś mega udane, no ale nadal jest to postać, z którą no stanąć w klatce byłoby czymś ciekawym i myślę, że jest to jedna z trzech najważniejszych walk, jakie Michał mógłby zrobić. Jeśli ja miałbym takie aspiracje jak właśnie Michał Materla, który chciał do tego UFC iść, finalnie no gdzieś tam zrezygnował i został w KSW, ale właśnie dzięki temu, że jest w tak dużej federacji, jest tak dużym nazwiskiem, no to też może jakby sobie zapewniać rywali, którzy no w tym sporcie coś tam zdobyli, coś zobaczyli i tutaj właśnie mógłby próbować swoich sił, tym bardziej z zawodnikami, którzy są dostępni i którzy tak jak Hector Lombard no zgłaszają swoją gotowość do walk w KSW, więc ja na miejscu Michała Materli do walk z takimi nazwiskami jak właśnie Hector bym dążył. I co najważniejsze, no tak jak mówiłem, Hector Lombard jest też zawodnikiem, który pokonał Jaya Silvę, a nie tak dawno na gołe pięści pokonał właśnie Kendalla Grove'a. Ale może jest za drogi, no może faktycznie jest zawodnikiem, który nie za bardzo opłaca się federacji KSW, a może ta federacja będzie chciała sprowadzić go do Mameda Khalidowa. Zobaczymy. Natomiast jeśli chodzi o walkę z Kendallem, no to Amerykanin na pewno długo nie walczył, więc ciężko określić, w jakiej będzie formie. Natomiast Michał ma problemy z wysokimi zawodnikami i tutaj stójka z tak niewygodnym rywalem jak Kendall, no to oczywiście ogromne zagrożenie. Tym bardziej, że Michał te ciosy coraz bardziej odczuwa, a The Spider no nie jest może jakimś mega finisherem, ale o ile wtedy Michał był w stanie walczyć bez gardy, nawet pozwalał Kendallowi na bezkarne zadawanie ciosów, co mogło skończyć się tragicznie, no a skończyło się tylko rozcięciami, które też finalnie no, mogły spowodować, że ta walka zostanie zatrzymana, no ale wtedy Michał na koncie miał tylko jedną porażkę przez nokaut, był na fali 6 wygranych z rzędu. No a dzisiaj tych nokautów ma już 7, więc dużo łatwiej, dużo pewniej Kendall może się w tej stójce poczuć, tym bardziej, no, że nie tak dawno nie obawiał się walczyć na gołe pięści, ale Michał co trzecią walkę przegrywa, więc idąc tym tokiem rozumowania, dwie kolejne walki Michał raczej zwycięży. Wiadomo, dla mnie granie trochę na tej nostalgii jest fajne, no swoją drogą ja pamiętam, jakby ich walka odbyła się wczoraj, a to już prawie 10 lat będzie mijać od ich starcia, więc dla mnie sprowadzanie tych postaci, które znam, które lubię, tych weteranów, no to super, nie ma nic lepszego, więc dla takich starych fanów jak ja walka Materla Kendall będzie ciekawsza niż walka Materla Kęsik, wiadomo, ale jeszcze ciekawsze byłoby właśnie doprowadzenie do tej walki z Hectorem Lombardem. Ale może jeszcze się kiedyś tego doczekam. Zobaczymy, co przyszłość przyniesie. Póki co jestem ciekaw, jak wam podoba się ta walka wieczoru. Komentarze do waszej dyspozycji. Ja wam bardzo dziękuję za wysłuchanie i zachęcam was do łapkowania, komentowania oraz subskrybowania kanału Cage of MMA. Pozdrawiam, Tropiciel, trzymajcie się i do usłyszenia.